Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj w odcinku pokażę Wam, w końcu przyszedł deszcz. Pierwsza burza w tym roku. Pierwsza burza w wiosnę. Królikom sobie chleb przyniosłem, ale niestety będę musiał poczekać, żeby im to zadać, ponieważ pada dość mocno, już Wam pokazuję, żeby mnie nie zalało. O, bardzo dobrze, że pada. Nie wiem, czy to widać. Przedtem taka nawałnica przeszła. Od razu czuć takie cholera, dobre powietrze. Super. Patrzcie, ptaszki się chowają tam pod strzechę. Wróbelki. O, nie wiem, czy teraz żeście słyszeli. Zagrzmiało. Ja mówię, pierwsza burza. I teraz wszystko po tym deszczu powinno ruszyć się do życia. Trawa powinna wzejść, zboża, no i wszystko, co powinno kiełkować. Patrzcie, jak z rynny się leje, rynna dziurawa. Już trochę zelżyło, ale jak tutaj przyszłem, to masakra jak dawało. Nie zdążyłem tego ująć na kamerze, ale normalnie do końca tego kontenera nic nie było widać. Tak dawało. Więc co, ja nie tracę czasu. Dogram wam jeszcze coś. Tutaj kury jajka nas nosiły. Może damy sobie tym na razie stajence. Dzisiaj królikom do paszy dodałem yy, to co kiedyś, czosnek, oregano do paszy dostały. No i yy, jeszcze mogę wam zapowiedzieć, jutro jak będzie ładna pogoda, zabieram się za malowanie klatek, klatki na polu, tej co tam widzieliście, i remont tego pomieszczenia tu na nowy nabytek.
A co to będzie za nabytek? Zobaczycie sami pod koniec miesiąca bodajże. Ale jeszcze nie jestem pewny. Dobra, tym tutaj chlebka wystarczy. Tu mam jeszcze w siatce tyle. To podzielę wszystkim królikom na zewnątrz. Więc możemy iść, bo chyba zelżyło i pozadaję na szybko. Tak, już przestało na, na chwilkę, ale idą ciemne chmury stamtąd. Nie wiem, czy widzicie. Tam jest jasno, ale stamtąd idą strasznie ciemne chmury, więc pewnie będzie padało. Więc co, ja na szybko yy, porozdaję chlebek. Samczykowi tyle wystarczy. On więcej nie zje. Dzisiaj poniedziałek wielkanocny. Lany poniedziałek. No i co? Był lany. Popadało. Tym rzucimy taki bardziej bułeczek tam do tyłu. Niech chrupią. Te króliki bardzo ładnie podrastają. O. Chrupią. Dobra. To tym wystarczy. Teraz tej samiczce. Tutaj. Tutaj tej samiczce bardziej taki bułeczek wybiorę. Ona jest zakocona. Pod koniec miesiąca ma mieć wykot. A samiczce wystarczy. Ok. Piasek mokry troszkę. Tam ma budę. I reszta tego chlebka, co zostało, wysypujemy tym sztuką tutaj. O, tu zostało pięć sztuk. Trzy czarne samiczki. Raz, dwa, trzy. Jedna biała samiczka. I ten samczyk z uszkodzoną łapką. Tak to by wyglądało.
Samczyk podeszedł, podszedł. Zobaczcie, żwawo biega. Mimo to, że ma uszkodzoną łapkę. No dzisiaj dostałem kolejny telefon odnośnie tych młodych. Eee, kolejny pan zadzwonił w sprawie nich. Ale tylko chyba ze trzy no sprzedam. Resztę sobie, jak mówiłem, będę tuczył, aby było coś dla siebie, nie tylko na sprzedaż. No i co, mi zostało ino wodę zadać, ale to już po odcinku. No i tak to wygląda. Tak jak mówię, jutro będę przy pogodzie malował tą klatkę i remontował tamten pomieszczenie. Więc co, na dziś to by było tyle. Jeżeli Wam się spodobało, tradycyjnie łapeczka. Osób, które nie subskrybują, osoby, które nie subskrybują mojego kanału, a chcą być na bieżąco, zachęcam do subskrybowania. I co? Tu zobaczcie jeszcze jabłonka, e, śliwka żółta. Zaczęła kwitnąć. No i co? Niech się darzy. Trzymajcie się. Hej!